Dzisiaj sięgamy po fragment z Ewangelii Świętego Marka. Dwunasty rozdział i czytamy od dwudziestego ósmego wersetu. I przystąpił jeden z uczonych w piśmie, który słyszał, jak oni rozprawiali, a wiedząc, że dobrze im odpowiedział, zapytał go, które przykazanie jest pierwsze ze wszystkich? Jezus odpowiedział, pierwsze przykazanie jest to: słuchaj Izraelu, Pan Bóg nasz, Pan jeden jest. Będziesz tedy miłował Pana, Boga swego, z całego serca swego i z całej duszy swojej i z całej myśli swojej i z całej siły swojej. A drugie jest to, będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Innego przykazania, większego ponad te, nie masz. I rzekł do niego uczony w piśmie, dobrze, nauczycielu, prawdę powiedziałeś, że Bóg jest jeden i że nie masz innego oprócz Niego, i że Jego miłować z całego serca i z całej myśli i z całej siły, a bliźniego miłować jak siebie samego, to znaczy więcej niż wszystkie całopalenia i ofiary. A Jezus, widząc, że on rozsądnie odpowiedział, rzekł mu, niedaleki jesteś od Królestwa Bożego. I nikt nie śmiał go już więcej pytać. Drodzy przyjaciele, temat, który poruszyliśmy, jest zapewne przynajmniej w większości nam znany. Zacznijmy na ten fragment patrzeć niejako od tyłu. Łatwiej nam będzie zrozumieć, dlaczego tak wielu z nas zna ten fragment, a tak wielu z nas go nie rozumie. Jezus zapytany o największe przykazanie odpowiedział to, co przed chwilą czytaliśmy. Jeden z uczonych w piśmie, który był obecny przy wypowiedzi Jezusa, powiedział: dobrze, nauczycielu, powiedziałeś prawdę. A Jezus, przeczytajmy tak, jak to zostało napisane, widząc, że on rozsądnie odpowiedział, rzekł mu: niedaleki jesteś od Królestwa Bożego.
Przyznajmy, że odpowiedź Jezusa jest dość zaskakująca. Człowiek, który słuchał wypowiedzi Jezusa, absolutnie się z nią zgodził. Mało tego, pozwolił sobie na pewien komentarz całkowicie zgodny z wypowiedzią Jezusa. Należałoby więc sądzić, że Jezus w odpowiedzi, jeśli już miałaby jakaś odpowiedź paść, to Jezus w odpowiedzi powie mu coś takiego. Widzę, że rozumiesz, widzę, że żyjesz z Bogiem, widzę, że Królestwo Boże nie jest ci obce. Ale Jezus niczego takiego nie powiedział temu człowiekowi. Jezus powiedział mu, jesteś niedaleki od Królestwa Bożego. Pierwsza niezwykle istotna uwaga. Znajomość Słowa Bożego, prawidłowa znajomość dodajmy, nie sprawia, że człowiek jest uczestnikiem Królestwa Bożego. Dobrze jest znać Słowo Boże, a jeszcze lepiej znać je we właściwy sposób. Ponieważ często się zdarza niestety, i można powiedzieć, że niestety coraz częściej, iż ludzie, którzy chełpią się znajomością Słowa Bożego, niestety rozmijają się z biblijną prawdą. Po prostu interpretują Słowo tak, aby uzyskać takie odpowiedzi Biblii, które im najbardziej odpowiadają. To oczywiście jest zwykłe oszustwo i zwiedzenie, ale to nie znaczy, że ci ludzie nie znają Słowa Bożego. Tak, znają Słowo Boże. Jest też i druga grupa ludzi. Powiedzmy tych bardziej sprawiedliwych. To są ci, którzy znają Słowo Boże, zgadzają się ze Słowem Bożym, nie próbują go w żaden sposób interpretować dla własnej wygody. Ale jedni i drudzy poprzez całą znajomość Słowa Bożego nie są uczestnikami Bożego Królestwa. W wielu dzisiejszych szkołach biblijnych, uczelniach teologicznych możemy znaleźć ludzi, którzy znakomicie posługują się Słowem Bożym, którzy mają znakomite naukowe podstawy swojej wiedzy, a jednocześnie deklarują się jako osoby niewierzące.
Swoją drogą można by zapytać tych, którzy te uczelnie prowadzą, dlaczego takich ludzi w ogóle używają w procesie edukacji przyszłych, no chyba liderów Kościoła. Ale to jest zupełnie inny temat. Więc jeszcze raz powtórzmy, pierwszy ważny wniosek. Znajomość Słowa Bożego, nawet prawidłowa, nie czyni nikogo uczestnikiem Królestwa Bożego. Co w takim razie, i to jest punkt drugi naszych rozważań, czyni człowieka uczestnikiem tego Królestwa? No i właśnie dochodzimy do sedna przykazania. Jeden z uczonych zadał Jezusowi pytanie, które z przykazań jest pierwsze? Pierwsze, pierwsze i najważniejsze. Oczywiście było wiele przykazań, które można byłoby w tym miejscu przytoczyć. No wystarczyłoby chociażby sięgnąć do dekalogu i chociażby pierwsze z tych przykazań przedstawić tutaj. Po części to, o czym Jezus mówi, koreluje z tym pierwszym przykazaniem. Ale Jezus zrobił coś, co chyba nie przyszło do głowy żadnemu z uczonych żydowskich. On tak naprawdę połączył w jedno dwa odrębne przykazania. Po pierwsze, powiedział Jezus to, co następuje. Będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca swego i z całej duszy swojej i z całej myśli swojej i z całej siły swojej. Jezus mówi, to jest pierwsze przykazanie. To jest to, co sprawia, idąc tropem myślenia Jezusa, że jesteś uczestnikiem Królestwa Bożego. Kiedy twoje serce, kiedy twoja dusza, kiedy twoje myśli, kiedy wszystkie twoje siły są oddane jedynemu i prawdziwemu Bogu, to oznacza, że jesteś uczestnikiem Jego Królestwa. Żyjesz ze swoim Bogiem, a nie możesz z Nim żyć inaczej, jak przebywając w Jego Królestwie. Słowo Boże, które znam, musi prowadzić mnie do decyzji. Duch Święty mnie przekonuje. Duch Święty mnie zachęca, Duch Święty mi wyjaśnia i Duch Święty mnie wprowadza we wszelkie tajemnice, zawiłości Słowa Bożego.
Jeżeli chcę żyć naprawdę z Bogiem, to nie mogę Mu oddać połowy serca. Nie mogę Mu oddać tylko części swojego czasu. Nie mogę Mu poświęcić tylko część swojego procesu myślowego. Nie mogę tylko część swojej duszy Mu zaofiarować, pozostawiając sobie drugą część czy jakąś część do własnej dyspozycji. Dlatego, że wtedy, w najlepszym przypadku, przypominałbym człowieka, który próbuje żyć jednocześnie w dwóch światach. W Królestwie Bożym i w świecie. Jest pewien problem, bardzo istotny problem, związany z próbą takiego życia. Mianowicie Jezus wykluczył taką próbę, kiedy powiedział, że nie można służyć Bogu i mamonie. Nie ma takiej możliwości. Dlatego, że dochodzi do konfliktów. Dochodzi do tego, że w różnych sytuacjach wybieramy spośród tych dwóch panów tego, który w danej sytuacji jest nam wygodniejszy i lepszy. To wzbudza w nas niechęć do tego drugiego, a czasami nienawiść. Taki sposób życia jest niemożliwy, jest nie do zrealizowania i Jezus wyraźnie o tym naucza w swojej Ewangelii. Jeśli jesteś cały do dyspozycji swojego Pana, weźmy jako przykład procesy myślowe człowieka wierzącego. Co jest w twoich myślach? Czy Bóg zajmuje twoje myśli? Czy kiedy zmieniasz pieluszkę swojemu dziecku, potrafisz w myślach wielbić Boga za to dziecko? Czy też w twoich, w twoim głowie rodzi się po prostu przekleństwo? A po co mi to dziecko? Dlaczego tak się stało? A czemu ono krzyczy? A czemu ono siusia? Czemu kupkę robi? Nikogo nie oskarżam. Drodzy przyjaciele, pokazuję w takim praktycznym wymiarze, co znaczy oddać swoje myśli Chrystusowi. Czy takie te złe myśli nigdy nie będą wtedy przychodziły do naszego, do nas? Nie, nieprawda. Diabeł zawsze będzie próbował coś nam sprzedać. Świat do nas przemawia, ludzie do nas przemawiają. Wreszcie nawet nasze rozgoryczone serce może do nas przemawiać. Ale to my decydujemy, mając moc Ducha Świętego. W wyniku nowego narodzenia ona jest w nas obecna. Jakie myśli mają nam towarzyszyć?
Jeżeli nie stosujemy się do tej zasady, to nasze myśli zaczynają błądzić własnymi drogami, a naprawdę nie trudno wtedy pójść tam, gdzie Bóg nie chciałby, abyśmy poszli. Mało tego, gdzie sami nie chcielibyśmy pójść. Ale jeśli już to się stanie, to są tego konsekwencje. To samo dotyczy sfery naszej siły, sfery naszego serca, naszej duszy. Jeżeli to wszystko jednak jest poświęcone całkowicie Bogu, to wtedy pojawia się konsekwencja. Takie życie implikuje pewne sytuacje. I pierwszą rzeczą, jaką zauważamy my sami, ale też inni ludzie, którzy nas otaczają, jest nasz stosunek do innych ludzi. Traktujemy ludzi tak, jak Bóg ich traktuje. Nigdy nie traktujemy ludzi z nienawiścią. Nigdy nie traktujemy ludzi z pogardą. Nigdy nie jesteśmy wobec ludzi niesprawiedliwi. To nie jest istotne, czy ktoś jest przyjacielem, czy ktoś jest wrogiem. To nie jest istotne, czy ktoś nam sprzyja, czy nie. To jest bez znaczenia. Traktujemy ludzi tak, jak traktuje ich Bóg. W tym miejscu warto zauważyć, że Jezus różnie traktował ludzi. Zawsze był pełen miłości, ale jak trzeba, był twardy. Jak trzeba, był sprawiedliwy. Jak trzeba, potrafił powiedzieć naprawdę między oczy prawdę. Jak trzeba, potrafił człowieka podnieść. Jak trzeba, potrafił go przestraszyć. Biada wam, pamiętacie te wypowiedzi? Biada wam, uczeni w piśmie faryzeusze. Jeżeli kochasz Boga, będziesz kochał ludzi. Jeżeli będziesz miłował Boga, będziesz miłował ludzi. Dlaczego uczony w piśmie usłyszał, że jest niedaleko od Królestwa Bożego? Dlatego, że nie był w Królestwie Bożym. Dlatego, że nie narodził się na nowo, nie narodził się z Ducha Świętego, co jest oczywiste jak na owy czas, ponieważ Duch Święty jeszcze nie był dany, nie był wylany. Ale najprawdopodobniej ten człowiek właśnie, znawca Słowa Bożego, nie potrafił w żaden sposób pójść za słowami swojego Mesjasza i myśleć myślami Mesjasza. On stał z boku i zauważał pewne rzeczy.
Dobrze, że był sprawiedliwy w tym, co robił, w tym, co mówił, ale nie miał w tym udziału. Nie miał w tym żadnego udziału. Bo gdyby miał w tym udział, to w jego wypowiedzi byłoby więcej, jak tylko powiedzenie: dobrze powiedziałeś, mistrzu. Byłoby też wyznanie miłości, wyznanie wiary. Byłoby też świadectwo o tym, że to, o czym mówi Chrystus, zmieniło jego życie. W taki właśnie sposób w dziejach apostolskich apostoł Piotr czy apostoł Paweł, głosząc Ewangelię, opowiadali o tym, czym dla nich jest Królestwo Boże. Pytanie, czym dla ciebie jest Królestwo Boże? Czy jesteś tym, który stoi z boku i obserwuje, a może jesteś tym, który z daleka obserwuje? Może dobrze rozumiesz, albo ci się wydaje, że dobrze rozumiesz mechanizmy Królestwa Bożego. Ale czy masz w tym udział? Pamiętaj, że Jan Apostoł w swoim pierwszym liście kilkakrotnie mówi, że jeśli ktoś nawet wyznaje, że miłuje Boga, a nie miłuje swoich braci i swoje siostry, to jest kłamcą, jest oszustem. Jeżeli więc chcesz powiedzieć, że jesteś człowiekiem miłującym Boga, a nie masz miłości do ludzi, to lepiej zatrzymaj się w swoim wyznaniu, bo ono nie jest prawdziwe. Może ci się nawet wydawać prawdziwe, ale prawdziwym nie jest. Nie jest prawdziwe. Naprawdę historia jest pełna fałszywych wyznań o miłości do Boga, o posłuszeństwie do Boga. Mamy wrzesień, miesiąc, w którym pamiętamy, to jest tylko przykład oczywiście, o napaści Niemiec na Polskę. Dzisiaj internet jest dostarczycielem wielu informacji i na przykład możemy znaleźć w internecie taką informację, że wojska niemieckie wkraczające do Polski były błogosławione, podkreślam, błogosławione przez biskupów niemieckich i miały wykonywać w Polsce wolę Bożą. Jaką wolę Bożą? Czy Bóg nie powiedział, że ten, kto go miłuje, miłuje ludzi? O jakiej woli Bożej mówimy? Ci biskupi byli kłamcami, oszustami. I ty nie jesteś lepszy, jeżeli mówisz, miłuję Boga, a niszczysz ludzi wokół siebie. Nie jesteś lepszy, jesteś takim samym obłudnikiem jak ci biskupi. Jesteś takim samym kłamcą jak ci biskupi. Miłujesz Boga? To znaczy, że miłujesz ludzi.
Te dwa przykazania Jezus połączył, a wcześniej nie uczynili tego uczeni w Piśmie, bo po prostu albo nie rozumieli, że one ze sobą współistnieją, albo nawet nie przyszło mi do głowy, że można połączyć coś, co w ich przekonaniu nie było konieczne, bo przecież wystarczy rytualna religia. Ona jest wyrazem miłości do Boga, a jak się traktuje ludzi, to jest sprawa wtórna. Nieprawda. Jezus to połączył. Jezus to połączył. Nie chodź w oszustwie. Nie daj się zwieść tego typu naukom. Bądź odważny, spójrz w lustro i zapytaj samego siebie, jaki jest twój stosunek do ludzi, a będziesz wiedział, jaki jest twój stosunek do Boga. Niech nas Bóg błogosławi. Amen.